Przy okazji Horyzontów Bankowości rozmawiamy z panem Bartłomiejem Wyszyńskim, który w firmie Efigence odpowiada między innymi za obszar social media.
Bankowości internetowej.
Na ile, panie prezesie, ta bankowość internetowa i płatności mobilne otwierają nam nowy obszar komunikacji we wszystkich wymiarach tego pojęcia i co powinniśmy poza technikaliami wiedzieć, co powinniśmy przyswoić, by wykorzystywać potencjał tego narzędzia?
Myślę, że po pierwsze musimy podejść poważnie do tematu mobilnego. W tym znaczeniu, że ja na przykład korzystam z jednego z banków, z platformy transakcyjnej, nazwy tu nie podam, a zdziwiłem się, bo chciałem zrealizować moją płatność, wchodząc przez telefon komórkowy. No, trafiłem na stronę, która zawierała fragmenty Flasha. Jak wiemy, Flash z punktu widzenia przeglądarek internetowych jest kompletnie nieczytelny. Więc tuż sobie tak pomyślałem, kurczę, z jednej strony tyle o tym mobilu mówimy, tyle mówimy o tych ułatwieniach, tyle o tworzeniu aplikacji, serwisów, które umożliwią nam w łatwy sposób płacenie rachunków. No i taka sytuacja, jak ją opisałem. No, szczerze mówiąc, byłem zdziwiony. Czyli zacznijmy od podstaw.
Ale to jest standaryzacja od zaplecza, a co powinien wiedzieć klient, ten użytkownik, dla którego smartfon ma być taką bramką do zarządzania swoimi pieniędzmi, ale także i komunikowania się ze światem zewnętrznym.
Proszę zauważyć, że tu mamy w Polsce taki problem, że jeśli zobaczymy na statystyki ilości kupowanych smartfonów, jest ich niezwykle dużo. Natomiast później, jak się okazuje, ludzie nie wykorzystują możliwości tych smartfonów.
Wszystkie raporty dowodzą, że za 2-3 lata to będzie podstawowa platforma płatniczo-rozliczeniowa.
No właśnie, właśnie. Więc tak naprawdę dlaczego za 3 lata? Więc trzeba to przyspieszyć. Nie? Zróbmy tak, żeby to się stało w ciągu roku. Czyli powiedzmy tym ludziom, że w ogóle z poziomu tych smartfonów mogą tych płatności dokonywać.
Ale czy poziom obsługi intuicyjnej zapewnia nam zachowanie wymogów bezpieczeństwa, w tym naszych danych wrażliwych, bo o tym przecież tu mówi i inspektor ochrony danych osobowych, i tego możemy się spodziewać po tych regulacjach, które przyjdą z Europy. Tu postęp technologiczny, mówiąc krótko, rozjeżdża się troszkę nie tyle z naszym przygotowaniem, ile z poziomem regulacji.
Ale tu powiedzieliśmy o dwóch rzeczach. Z jednej strony powiedzieliśmy o pewnej łatwości w posługiwaniu się tymi narzędziami, a z drugiej strony o pewnych regulacjach. I teraz tak, jeśli mówimy o regulacjach, no to czymże na Boga różni się mobile względem webu, który znamy już od lat? No, w moim przekonaniu kompletnie niczym. Czyli jeśli tam przyjęliśmy, że poziom zabezpieczeń jest odpowiedni, to tutaj nie powinniśmy mieć z tym problemu, ten poziom zabezpieczeń jest.
Czyli to nie wymaga dodatkowych regulacji, tylko wdrożenia pewnych reżimów na poziomie aplikowania tego rozwiązania.
Tak mi się wydaje. Na przykład często stosuje się dla urządzeń, które są zaufane, skrócony kod logowania, czyli nie musimy używać rozbudowanego hasła, którego używamy łącząc się z platformą transakcyjną przez stronę www, tylko jeśli mamy zautoryzowane urządzenie, możemy na przykład zalogować się PIN-em. I absolutnie
Paradoksalnie prostsze rozwiązanie może być bezpieczniejsze, bo nie otwiera jakby szerokiego pola do fraudy.
zgadza się, bo mamy autoryzowane urządzenie. Po prostu bank wie, że to urządzenie zostało wcześniej autoryzowane, w związku z tym można posłużyć się tym krótszym kodem.
I rozumiem, że dla tych rozwiązań nie ma alternatywy.
Znaczy, jeśli mówimy o rozwiązaniach mobilnych, absolutnie nie. Tutaj mówimy cały czas o telefonach komórkowych, natomiast rewolucja jeszcze dzieje się w innym obszarze, w obszarze tabletów. Przecież tablety za chwilę w ogóle zniszczą tradycyjne laptopy, netbooki, które znaleźliśmy. Co się z tym wiąże? Wiąże się coś ciekawego. Zmieni się w ogóle sposób tworzenia designu tego typu serwisów, mówię o platformach transakcyjnych. Dlaczego? Bo za 3 lata, jeśli jakieś urządzenie nie będzie reagowało na dotyk, to człowiek powie, że ono jest zepsute. Dzisiaj jeszcze tak nie jest. A proszę zauważyć, co to zmienia w designie? To znaczy tyle, że każdy przycisk będzie musiał być na tyle duży, żebym mógł go dotknąć palcem, bo nie posługuję się już kursorem, który mam na swoim obecnym pececie, tylko palcem. W związku z tym, jeśli będę miał dużo małych linków, no to nie będę w stanie w ogóle zarządzać tą platformą transakcyjną. Tak więc jeśli mówimy o mobilu, to pomyślmy o tabletach i o tym, jaka rewolucja nas czeka w związku z tymi tabletami. Teraz tworząc platformy transakcyjne, absolutnie już trzeba myśleć tylko i wyłącznie o interfejsach dotykowych, bo jeśli stworzymy coś, co jest dobre dla dotyku, to automatycznie kursor też to wytrzyma, a w drugą stronę już nie.
Dziękuję bardzo.